Dzień dobry, nazywam się Wojciech Glac, pracuję tutaj w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli na Wydziale Biologii Uniwersytetu Gdańskiego. Jestem neurobiologiem w Katedrze Fizjologii Zwierząt i Człowieka. Chciałbym Wam powiedzieć o empatii, czyli pewnej zdolności naszego mózgu, ale nie tylko naszego, do współodczuwania, czyli do odwzorowywania tego, co się dzieje w mózgach innych ludzi, a nawet innych zwierząt w naszych własnych. Empatia jest czymś wrodzonym, z czym się rodzimy, ale nie oznacza to, że jest stała. Możemy ją zmieniać, ona może się zmniejszać bądź czasem lekko zwiększać. Niektórzy też rodzą się bez empatii lub znacznym brakiem tej empatii. Ludzie, którzy posiadają empatię w sposób naturalny, wtedy kiedy patrzą na drugą osobę, są w stanie poczuć te same emocje, które czuje osoba, na które patrzą. W tym celu nasz mózg jest w stanie jakby imitować to, co dzieje się w mózgu drugiej osoby, po to, żeby to zrozumieć i żeby na tej podstawie móc w jakiś sposób reagować. Empatia powstaje w naszym mózgu w różnych miejscach. Do tego, aby powstała empatia, potrzebne są zarówno te struktury, które widać na zewnątrz, czyli kora mózgowa, ale także, a może właściwie przede wszystkim struktury, które znajdują się wewnątrz naszego mózgu. Tutaj znajduje się układ emocjonalny, który na co dzień odpowiada za nasze własne emocje. Ale ten sam układ emocjonalny jest w stanie również rozpoznać czyjeś emocje i kiedy je rozpozna, przesyła je do naszego centrum dowodzenia, czyli do kory mózgowej, którą mamy tutaj za kością czołową, w którą czasem się pukamy, jeżeli chcemy pokazać komuś, żeby ruszył mózgownicą. To nasze centrum dowodzenia odczytuje tą emocję, która maluje się na czyjejś twarzy i na tej podstawie jest w stanie dobrać odpowiednie zachowanie. Jeżeli widzimy na czyjejś twarzy smutek, nasz układ emocjonalny rozpoznaje ten smutek, przesyła to do naszego centrum dowodzenia, a nasze centrum dowodzenia bierze pod uwagę ten smutek i podejmuje decyzję o tym, że zapytamy kogoś, co się stało lub chcemy mu w tym pomóc, aby było mu lepiej. To samo jest z każdą inną emocją, która maluje się na twarzy osoby, na którą patrzymy. Poziom empatii zależy od wielu różnych czynników. Zależy od genów. Jedni z nas rodzą się z genami, które powodują, że mają wysoki poziom empatii, inni z kolei mają geny, które powodują, że ich poziom empatii jest niższy. Ale bez względu na to, jaki mamy poziom empatii, jej wielkość zależy od tego, jak bliska jest osoba, którą postrzegamy. Jeżeli ta osoba jest nam bliska, jest to ktoś z rodziny, nasz przyjaciel, wtedy w sposób naturalny poziom empatii, który wytwarza nasz mózg, jest większy. Wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że przyjdziemy komuś z pomocą, że będziemy cieszyć się jego szczęściem. Jeżeli jest ktoś nam obcy, wówczas poziom empatii jest mniejszy. Oprócz tego poziom empatii zależy od tego, jak bardzo skoncentrowani jesteśmy na innych rzeczach.
I to jest jednym z problemów zmniejszającego się poziomu empatii. Jeżeli mamy wytyczony jakiś cel, jesteśmy skupieni na jakimś zadaniu, wtedy w sposób naturalny mniej zwracamy uwagę na innych ludzi i wówczas empatia jest mniejsza. Aby poczuć w pełni empatię, musimy widzieć tego kogoś, wobec kogo mamy mieć empatię. Czyli nasz mózg musi dostrzec tą emocję, która kształtuje się na czyjejś twarzy. Jeżeli nie spojrzymy na drugiego człowieka, nasz mózg nie będzie w stanie poczuć tego, co czuje druga osoba. A więc tak ważne jest to, aby zwracać uwagę na to, co dzieje się wokół nas, dlatego że to ci ludzie, którzy znajdują się wokół nas, mają jakieś emocje, które my możemy poczuć tylko wtedy, kiedy będziemy na nich patrzeć. Oprócz tego, że powinniśmy bacznie zwracać uwagę na ludzi wokół nas, empatię można również zwiększać w inny sposób, a mianowicie pozbywać się stereotypów, które sprawiają, że niektóre osoby stają się dla nas obce, a tym samym mamy wobec nich mniejszą empatię. Jeżeli na przykład ktoś ma inny kolor skóry, to wówczas myśląc o tym kimś jako kimś innym, kimś obcym, nasz mózg będzie wytwarzał mniejszą empatię. Jeżeli porzucimy takie stereotypowe myślenie o ludziach, którzy są inni w jakikolwiek sposób, wówczas mamy szansę, żeby nasz mózg wytworzył odpowiednio silną empatię, która pozwoli nam nieść na przykład pomoc każdemu człowiekowi, a nie tylko tym, którzy są dla nas najbliżsi. A teraz zadanie dla Was. Otóż uruchomcie swoje mózgi i zastanówcie się, w jaki sposób Wy możecie zwiększać swoją własną empatię.